Otworzył pan oczy dla wielu Polaków i przywrócił pamięć. Pamięć o Ince, o Szendzielarzu, o żołnierzach wyklętych. W ogóle ta telewizja zmieniła oblicze. I niech dalej tak się dzieje. A ten pierścień niech o tym przypomina.
To już jest upadek Kościoła katolickiego w Polsce, bez wątpienia. Tu arcybiskup Sławoj Leszek Głódź, który miał już tyle afer na karku, odznacza ówczesnego prezesa TVP Jacka Kurskiego za rzekomą prawdę w TVP. No jest to naigrywanie z ludzi, po prostu totalne szyderstwo. Jeszcze nigdy w swojej historii, nawet komunistycznej, nie było tyle nienawiści ze strony TVP, tyle hejtu, tyle draństwa, tyle manipulacji, tyle kłamstwa. I Kościół katolicki w Polsce to popiera, co tutaj widzimy. To jest upadek tego Kościoła, bez wątpienia.